Na wybranie kursu wpłynęło moje pytanie się znajomych o jakieś może znajomości w różnych szkołach jazdy i ze wszystkich właściwie najbardziej mi się właśnie spodobało Happy L. Jak wszedłem na stronę Happy L, najprzyjemniej się wszystko czytało, opinie, zdjęcia, opis, wszystko było po prostu najczytelniejsze, najprzyjemniejsze i najprostsze. Przed jazdą na początku się zawsze stresowałem, co jeśli coś tam zapominę, co jeżeli czegoś nie włączę, ale tak naprawdę po tych ośmiu do dziesięciu godzinach to się robi to z przyzwyczajenia i nie ma żadnego problemu z tym, a zawsze jest ten instruktor, który pomoże, jeżeli coś się stanie albo się zapomni. Instruktorka była bardzo pozytywna, bardzo przyjemnie mi się jeździło, przyjemnie mi się rozmawiało, zero zastrzeżeń, wyjaśniła mi wszystko czytelnie, wszystko zrozumiałem, w miarę pytań ode mnie wszystko było czytelnie odpowiedziane. Na pewno miałem obawy odnośnie różnych jakichś skrzyżowań czy dziwnych, nietypowych zakrętów i zawsze jak miałem wątpliwości, pytałem się i bardzo czytelnie było mi powiedziane, co, co zrobić dokładnie. No w razie wątpliwości oczywiście. Sam egzamin był zadziwiająco stresujący, mimo że z reguły się nie stresowałem, jak jeździłem, to podczas egzaminu, nie wiem, czy formalność, czy, czy, czy coś po prostu sprawiało, że człowiek się zaczyna stresować, ale nie był to duży stres. Zdałem za pierwszym razem i tak naprawdę po dostaniu wyniku, jak już siedziałem z egzaminatorem i mi powiedział, że wynik pozytywny, to całe powietrze zleciało i byłem bardzo, bardzo szczęśliwy, zadowolony, no i moje marzenie się spełniło. Bardzo polecam szkołę Happy L. Szkoła Happy L bardzo dobrze mnie przygotowała do jazdy samochodem. Czuję się pewnie, gdy wsiadam do jakiegokolwiek samochodu i nie mogę chyba bardziej polecić.